Dzień dobry, chciałam Państwu życzyć pięknego czwartku i pomyślałam sobie, że swój dzień zacznę od zrobienia komuś niespodzianki. Dobra energia zawsze wraca, więc warto ją puszczać dalej w świat, a mogę zrobić taką niespodziankę nawet trzem osobom dzisiaj. Wszystko za sprawą Dominiki Baranowskiej. Dominikę poznaliście niedawno podczas ostatniego programu Na Ucho. Rozmawiałyśmy z nią o Millennium Docs Against Gravity, o platformie VOD, VOD.mdak.pl, na której możecie znaleźć fantastyczne dokumenty z całego świata. Zresztą nie tylko dokumenty, są też filmy fabularne, one są w mniejszości, ale też w tej przestrzeni są do odnalezienia. Ja już jestem uzależniona od tego miejsca, wracam, kiedy tylko mam czas, zasiadam i sobie przygotowuję taki domowy seans filmowy, do czego też Was zachęcam. Mówiłam o niespodziankach, mam kody dostępu do bardzo konkretnego filmu, o którym dziś wieczorem będziecie mogli porozmawiać i posłuchać. Wszystko na facebookowym profilu festiwalu Millennium Docs Against Gravity. O godzinie 18 wystartuje rozmowa, do której punktem wyjścia będzie film Kret w Korei. Kody dostępu właśnie do tego filmu mamy dla trzech osób. W jaki sposób do Was trafią, o tym za chwilę opowiem. Natomiast teraz skupię się przez chwilę na samym filmie. Kret w Korei to jest film wyreżyserowany przez Madsa Brüggera. Część z Państwa być może kojarzy jego film, na przykład Ambasador. Skracając bardzo tę opowieść, do Madsa Brüggera zgłasza się pewnego dnia bezrobotny szef kuchni, który utrzymuje się z renty i generalnie zgłasza swoją gotowość do szpiegowania, a chce szpiegować struktury powiązane z Koreą Północną. I w ciągu kolejnej dekady, to podkreślę, bo to pokazuje bardzo konkretny odcinek czasu, ten człowiek infiltruje, trudne słowo, organizację, która sprzyja reżimowi Kim Jong-una. Udaje mu się zdobyć zaufanie przywódców tej organizacji, dzięki czemu odkrywa naprawdę szokujące fakty. Jakie to są fakty, tego oczywiście Państwu nie mogę zdradzić, trzeba to sprawdzić oglądając film. To jest film, który jest zrealizowany w taki sposób, że ma strukturę dwóch odcinków, ogląda się go jak taki rasowy thriller, tyle tylko, że od razu trzeba powiedzieć, że nie ma w nim niestety cienia fikcji. Mówię niestety, ponieważ te fakty ujawnione w filmie są naprawdę szokujące. Jeżeli macie ochotę na zobaczenie tego filmu, bardzo proszę. Zgłoszenia 5, 10 i 15 zostaną nagrodzone kodem dostępu. Można z niego skorzystać do najbliższej niedzieli. Rozmawiam, bo lubię. @gmail.com. Czas start. To odnośnie filmu, natomiast niezależnie od filmu bezpłatnie dzisiaj możecie skorzystać z rozmowy, która odbędzie się o godzinie 18, tak jak wspominałam, na profilu facebookowym Millennium Docs Against Gravity. Spotkanie będzie prowadzić Agnieszka Lichnerowicz, a gościem wieczoru będzie człowiek, który wie bardzo dużo na temat działania służb specjalnych. Gościem wieczoru będzie generał Marek Dukaczewski, czyli były szef wojskowych służb informacyjnych. Rozmowa na temat filmu dziś o godzinie 18 na profilu Millennium Docs Against Gravity.
A film do zobaczenia o każdej porze na platformie VOD mdak.pl. Dla szczęśliwców dzisiaj 3 kody dostępu. Pomyślałam sobie, że chyba częściej będę Państwu sprawiać takie niespodzianki, bo przyjmowanie prezentów jest super, ale rozdawanie jest chyba jeszcze lepsze. Pięknego dnia i do zobaczenia. A, jeszcze jedna rzecz. Słuchajcie, już wkrótce ja będę gościem. Ja zazwyczaj zadaję mnóstwo pytań, a tym razem to ja zostałam zaproszona w roli gościa. Gdzie, do kogo, o tym jeszcze będę mówić. Jeżeli macie ochotę posłuchać albo pozadawać jakieś pytania, to powiem na razie tylko tyle, żebyście rezerwowali sobie sobotę, godzinę 16. Więcej szczegółów wkrótce, a teraz już po prostu pięknego czwartku, który możemy sobie już nazwać małym piątkiem dla tych, którzy czekają na weekend. Do zobaczenia.